Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy widzowie, Speedrun sześć zero, przeciwnik bardzo silny, dwa czterysta siedemdziesiąt dwa. No te partie już na pewno są na wysokim poziomie, już tylko patrzę, z kim mam do czynienia. No i co to? E trzy? Po prostu E trzy. Dobra, gramy G sześć. Zbudujemy domek na piasku. Mam nadzieję, że nie na piasku. No zobaczymy, jak to się potoczy, ale E trzy, D cztery, no tak na spokojnie to wszystko idzie. Mm, póki co on nieagresywnie pod-, podchodzi do sytuacji. Ale poziom, fajnie, tutaj już się może dziać. Dobra, roszada, plan będzie taki. D sześć i dążymy do ruchu E pięć, walczymy o centrum. I myślę, że tu będzie całkiem sympatycznie. Skoczek z B na D siedem. Goniec D dwa? Jaki dziwny ruch w ogóle. No dobra, skoczek z B na D siedem, tu nie ma co kombinować. Co on tak chce zagrać w ogóle? To tak dostanie chyba skoczka. Dziwnie, dziwnie zagrał ten goniec D dwa. W ogóle mi się nie podoba. C cztery. Okej, E pięć. No i okej, mamy normalną pozycję. Nawet bym powiedział bardzo zadowalającą. No i wieża E osiem, grożą widły. Jeszcze raz tylko przejrzę tego gościa, bo yy, no ma sześćset partii ponad, sześćset siedemdziesiąt nawet, ale w Blitzu tysiąc sto, może Blitza po prostu nie gra. No bardzo wysoki procent, jakieś porażki tutaj miał. Hmm, no dobra, zakładajmy, że jest w porządku gość. Dobra, hetman C dwa w takim układzie. No C sześć ruchem obowiązkowym, żeby tu nie wszedł skoczek, wiadomo, hetman E siedem trzeba zagrać za chwilę. I będzie grać gitara. No, <clears throat> ja takie pozycje bardzo lubię. B trzy, hetman E siedem, no i co on tutaj w ogóle będzie tworzył? Według mnie pozycja czarnych jest bardzo przyjemna, bardzo przyjemna. Nie ma gońca na A trzy w ogóle. Cofnął się w ogóle. No właśnie, co jak zagram tak, skoczek będzie musiał się jego cofać. Będzie mega przyjemnie. Przecież też nie muszę w sumie... No dobra, gramy te E cztery. No gramy te E cztery, tak troszkę to przy, przeszło do y, ataku królewsko-indyjskiego. Nie wiem, czy zauważyliście. Skoczek G, G pięć jest bez sensu, przecież ja gram tutaj. On nie może zbić. On zagra na H trzy. Długo myśli nad tym oczywistym ruchem. No i co? I zagram G pięć przecież. I nie wpuszczę go. Nie wpuszczę go na F cztery. Skoczek jest w ogóle uwięziony. Przestawiam sobie skoczka. On przez F trzy oczywiście może kombinować. Cii, przecież moja pozycja jest rewelacyjna. Nie, nie, nie rozumiem. Nie rozumiem. Czasem na pewnym poziomie jest yy, mega dziwnie.
Poza jest świetna czarnymi. A cztery, ruch według mnie zbędny. Przestawiam skoczka. Tu już grożą bicia na H trzy, co nie oznacza, że chcę to zrobić. Ale nie wykluczam takiej ewentualności. On idzie tędy. No przestawiam skoczka, no już tutaj bicie jest takie fajne, bo wchodzę skoczkiem też sobie na pole H cztery. No ten skoczek mi nie ucieka stąd. On sobie leci pionami. Nie kumam. Biorę na H trzy, gram hetmanem i biję tam. Długo myśli nad biciem. O co chodzi w ogóle? No i hetman. I biorę pionka. Znaczy król G dwa, tutaj król G trzy to już chyba jest harakiri, nie? Nie wydaje mi się, że tak powinien zagrać. No F trzy, no właśnie. Obronił pionka? To znaczy tak, no ja mogę wziąć tu. On weźmie tu, ja zagram tak, on tutaj. By widział, co się stanie. Mogę też tak zagrać w sumie. Bić. A nie, bo tu dostanę plombę. Hmm. Zbiję tu, wieża zbije. Zagram tak. On tu. No dobra, bije. Strasznie dziwna pozycja. No i się długo zastanawia. No na pewno trzeba zbić wieżą. Skoczek H cztery. No wieża G trzy na pewno zagra. Pionka jednak jeszcze nie zdobyłem. No i co? Będę musiał wrócić hetmanem i się ładować tam. Albo co? Zdwoić wieżę po prostu? Mogę też tak grać i wracać sobie tą, tym skoczkiem. Znaczy i zrobię jeden taki manewr, bo on wróci, a ja będę musiał tam. I remis jest w kieszeni, bo tu ewentualnie bije pionka, więc no remis w kieszeni mam. Poprzez powtarzanie ruchów. No zobaczcie, cyk, cyk. Tylko że no nie chcę remisu, chcę, chcę, no walczymy o wygraną przede wszystkim. No właśnie, no i takie powroty są możliwe. No, no zagram wieżą i będę chciał zdwoić. No już mam opcję taką w sumie. Co on tak może? Nie, no tu się osłabi.
A sześć. Strasznie dziwnie. No B sześć, okej. To nie jest raczej komputerowy ruch ten A sześć, chociaż w sumie sam nie wiem, jak to interpretować. No zdwajam wieżę, no przede wszystkim. Eee, tylko że właśnie nie widzę teraz progresu za bardzo, bo tutaj wejdę, no to tylko się wymieni, nic więcej. Aha, on chcesz, chcesz tutaj, tu, tu i żeby mieć tu opcję. No ja to widzę, widzę, widzę. A może tak po prostu zagrać? To też jest jakaś myśl. Skoczek tu wejdzie paskudnie. No dobra, gramy C pięć. Gramy C pięć. Już koncepcja będzie teraz inna. Przestawić skoczka na E pięć byłoby fajnie. Bicie? Przepchał. No to wygląda na bardzo komputerowy ruch. E, pytanie, czy ja mam teraz czas, żeby tak zagrać i tu. No spróbujemy, no przecież muszę przestawić skoczka na aktywną pozycję. Chociaż mogę tym skoczkiem też przejść sobie tu, ale no... Wieża F dwa dziwnie gra. No dobra, przestawiam, kombinuję, żebym tylko tego nie żałował. Tam jakieś F pięć jeszcze istnieje, fajne. Może wieżę przestawić w ogóle i zagrać te F pięć. No właśnie, zobaczcie, jak on tak dziwnie, dziwnie, naprawdę dziwnie gra. No niech będzie wieża F osiem, bo zmieniam opcję na F pięć. No co, goniec wejdzie tutaj, to wchodzę tam. Bardzo komputerowo zagrał tutaj według mnie. Wszedł skoczek, tu grozi, aha, tutaj grozi. Kurczę. Tak jakbym go trochę tutaj puścił teraz. Eee, czekajcie, ale mam chyba taki ruch. Goniec E pięć, przecież bronię i potem F pięć. Czy F sześć zagrać, bo tutaj bicie, bicie, nie no tu mam przecież ruch. Dobra, F pięć jest dobrze. F pięć, on się przestawi tak, zapewne. A nie, nawet, nawet się nie przestawił tak, dziwnie, dziwnie, dziwnie. Wracamy, żeby przestawić skoczka. Tu muszę uważać na tego pionka. Dokładnie, muszę zagrać tak. On może zagrać końcem. No oczywiście ja tutaj, te takie manewry. Powiem wam, e, z kim ja gram tę pozycję? No przestawiam. Pozycja jest bardzo dobra, ale coś mi tutaj nie gra. Coś mi tutaj naprawdę nie gra.
Czuję po prostu te pewne, pewne tutaj zależności. No skoczek wszedł i co? Tam coś kombinuje, koniec. Hmm. G cztery bardzo mnie kusi, żeby to wszystko powymieniać. Ym, jeszcze przestawię hetmana, wzmocnię. G cztery. Hmm. No G cztery się nasuwa bardzo. No zobaczcie, on wraca. Tak zagrać? No chyba G cztery trzeba. Po wymianach to nawet skoczek może fajnie zbić. No białych pozycja jest po prostu cudowna. No i tutaj zbija. Nie no, pionkiem oczywiście, przecież skoczek wchodzi na F trzy. No tutaj oczywiście te wymiany mogą nastąpić, ale to jest genialna pozycja. Długo się zastanawiał nad tym biciem. No tak, no. Jak tutaj, no to tam y, może jakaś taka opcja. No właśnie. Patrzcie, jak on szybko gra. Mm, tutaj mogę go związać. Pytanie. Tu, tu, tu. Tu mogę zbić. On nie może. Aha, może tutaj, bo nie mam takiego ruchu. Eee, hmm. Zawsze jest też tak, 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 tak i koniec. Nie no. Przecież tu jest, to jest cudnie. Tym skoczkiem wejdziemy. Wrócił, co ciekawe. Dobra, koniec. Koniec E pięć. No bronię tu i atakuję jeszcze tam przy okazji przecież. O co tu chodzi w ogóle? Czasami jest tak, że jak gramy z silnikiem i zdobywamy przewagę, to on takie już naprawdę dziwne ruchy wykonuje. Ale tutaj no atakuje cały czas. No dobra. Yy, chyba hetmanem trzeba zagrać. No tak, zwiążemy, bo jeżeli będzie bicie, to gram tutaj. W pionkach jest porówno. <clears throat> Wow. Ja nie widzę takich ruchów. Kurczę, żebym ja się tu nie wplątał teraz w kłopoty.
Tak może zasunąć? No zbiję. No właśnie. Hmm. Tak to tak. Kurczę, no to chyba źle zagrałem. Dobra, wracam. Tylko pytanie gdzie? Tutaj wracam, żeby bronić na F, na D sześć. Też nie dziwna pozycja. No bicie, bicie, teraz już się upraszcza, już jakieś szachy grożą. No tak. Po prostu bronię piona mocniej. To będzie chciał przejść tutaj. Długo myślę, co nie? Idę królem. Źle, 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 bo będę musiał tego pionka bronić. Yy, a nie, spoko. Chwila, chwila, dobrze, bo mogę wymienić hetmana. On nie chce wymiany, jak on w ogóle gra? A jakbym zagrał tu, on zbije. Ja zagram tam. To musi być wygrana. Intuicyjnie tak gram w tym momencie. Bicie tu, tu. Grozi mat. Jak tu, to tu. Koniec. A to jest też siatka matowa. Patrzcie, zbił. O co tu chodzi w ogóle? Strasznie, strasznie dziwnie. Nie, sorry, tak wiem, gadam do siebie. Ale patrzcie, nic nie ma, nie? A tu? Nie, pionka mogę wziąć? Wezmę pionka, on mi da szacha. A tu, on tu. Biorę pionka. W ogóle hetman F jeden nie widziałem. No on tutaj. Kurczę, wiecie co, no gram z programem. Po prostu wiem, że gram z programem. Gram tutaj, szacha nie ma. Była na pewno wygrana pozycja, nie, nie docisnąłem.
Bicie, bicie. No mam tu na szczęście szacha jakiegoś. Patrzcie, nic się nie boi. Mogę wymienić hetmany. Tyle, że to co mi da? Może tak w ogóle zagrać? Może tak w ogóle zagrać, go tutaj zsiadkować. Tak, bo jeszcze mam osłonę, bo tam jeszcze takie ruchy są. <clears throat> Czasu mało. Ale muszę patrzeć na czas. Podchodzę królem. Muszę się troszkę pośpieszyć. Szacha widziałem. On może dać szacha mi teraz wymienić hetmany. Ale mój król jest aktywny. Nie chciał wymienić hetmanów. Damy jednego szacha. Dobra, wymieniam te hetmany. czterdzieści sekund mu zostało. No muszę tak, bronić tu. Szacha szybko damy. Przejdziemy tu. Bo tam. Nie no, raczej cofnąć się trzeba. No jemu zostało dwadzieścia sekund. E, ale strasznie równomiernie gra gościu. Tak, zagrajmy. Tak.
No to jest wygrana. To jest wygrana, ale mega dziwnie, już ją analizuję. Mega dziwna partia w ogóle. Co tu się działo? Całą partię w napięciu, że gram z silnikiem. O co tu chodzi? No bardzo dziwny ruch, goniec D dwa, może specjalnie tak zagrał. Ciężko stwierdzić, słuchajcie. Póki co czarnymi pozycja jest bardzo przyjemna w tym momencie. No C sześć, tak. Tu hetman E siedem, wszystko działa. Goniec E dwa, nie? W ogóle tak jakby specjalnie robił jakieś takie słabsze ruchy na początku. I skoczek G cztery, bzdurka, tak, tak. No i G pięć, no to, to jest też ok posunięcie, można w sumie tutaj zagrać od razu, zgadza się. Bo jak zagram od razu tutaj i skoczek przejdzie tak, to dostanie i będzie musiał wrócić. No właśnie. No ale dobra, poszło G pięć, tak, A cztery błąd. Czy on to grał specjalnie? B cztery. Dobra. A pięć. Ruszał tymi pionami, tak typowo komputerowo to są posunięcia tymi pionkami według mnie. Nieraz grałem z silnikami i coś tam w trawie piszczy. No co, bić na H trzy super. Hetman D siedem ruch dobry. F trzy, ok. Aha, silnik mówi, żeby jednak wziąć tutaj. Tutaj bicie i skoczek G cztery. I on, aha, no bo tutaj przecież grozi. On by musiał odbić. Tak. I C pięć, takie posunięcie fajne. Rozbijające te pionki w ogóle. Zgadza się. Fajnie to wygląda. Krzysztof zbił. Wieża zbiła. Ok. Skoczek H cztery, wieża G trzy. No i tutaj chciałem właśnie to powtórzyć, sprawdzić. No on powtarzałby. I teraz C pięć. Ja ten ruch miałem w głowie podczas partii, tylko jakoś o nim nie wspominałem. To jest też takie typowe uderzenie w centrum, żeby spróbować to rozbić. No ale zagrałem bardziej miękko. Ruch A sześć, zobaczcie, tak. To je nie wiesz. D pięć, C pięć jest ok. B C. W ogóle każdy normalny człowiek by to zbił, żeby mieć tutaj wolną linię, skoczka na, yy, skoczka na pionka, a on to po prostu przepchał tak komputerowo według mnie. Hetman D osiem. Cały czas czarne mają tutaj przewagę. Skoczek się przestawił. Król H jeden. F pięć można było <clears throat> od razu zagrać F pięć. No tak, dlaczego nie zagrałem? Nie mam zielonego pojęcia. Przecież bicie, bicie, jakość więcej.
E, oczywiście też to rozpatrywałem. Wszedł skoczek, no musiałem zagrać tak. Wieża wróciła, to jest najlepszy ruch w pozycji w tym momencie, bo każde inne jest na minus, a teraz jest plus zero przecinek sześć. On wrócił tak. F pięć. Skoczek G trzy pokazuje silnik. A on zagrał skoczek C trzy, najgorszy ruch. Nie rozumiem. Kompletnie nie rozumiem. Goniec wrócił. No tutaj można było wzmocnić, zagrać hetmanem, przecież to jest super pozycja czarnymi. I wieża F jeden. Tutaj silnik każe zbić na C trzy mimo wszystko. Dlaczego hetmanem nie można? Aha, wchodzi skoczek i fantastyczne pole jest na E cztery. Skoczki tutaj brylują. No właśnie. To są takie ciężkie bicia w odpowiednich momentach takiego gońca wymienić ze skoczka nie jest tak łatwo. No ale to było dobre bicie w tym wypadku, bo tu konkretnie skoczek wchodził i pola się zajmowało bardzo, bardzo ładne. No dobra, wieża F siedem, król G jeden, wziąłem go na czas, słuchajcie. Skoczek E pięć, ok. Przeoczenie, dlaczego? Bo, bo, moment, moment, tak. Jakie przeoczenie? A że goniec C trzy cały czas przeoczenie, dobra. Tak, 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 tak. Skoczek. No i tutaj poszedł ruch hetman E siedem, jeszcze wzmocnienie. Jest ruch G cztery i F cztery możliwy. No zagrałem G cztery, wydawało się logiczne. Bicie, bicie skoczkiem jest lepsze. Chodzi o to, że on musi to wybić i nie ma białopolaka i tutaj wchodzę po prostu. Ale pionek wziął. Też jest dobrze. Tu wszystko do końca. On długo myślał nad tym, tymi biciami. Tak, hetman. Tak sądziłem, że taki hetman F pięć jest ok. No dobra, ale to też jest dobry ruch. To też jest dobry ruch. Król H jeden. Najlepsze rozwiązanie, powiedzmy, w pierwszej linii. Goniec E pięć. Co jest tu lepszego? No tak, hetman F pięć jest taki ruch. Dobra, poszedł goniec. Goniec na C trzy. Hetman F pięć, dobre. Goniec D trzy. I hetman wrócił beznadziejnie. Choć przewaga i tak jest dalej. Tutaj trzeba byłoby zbić. Zagrać tu, na przykład tak. Jeżeli skoczek, no to tam hetman oczywiście. I skoczek wraca, skoczek F pięć, no i się bawimy dalej. Przecież czarne tutaj bez ryzyka większego grają.
Dobra, poszło tak. Bicie, bicie. No cały czas jest przewaga czarnych. Goniec E dwa błąd. Tutaj też błąd, bo można było z powrotem zagrać hetmanem. Wiecie co? Nie mam zielonego pojęcia, czy grałem z maszyną, czy nie. Strasznie takie maszynowe ruchy według mojej oceny, ale yy, może on to specjalnie pograł. Nie wiem. Hetman F pięć zbił, czyli błąd. Yy, uuu. Hetman G sześć, jakie dobre posunięcie. Bo co, jak skoczek na przykład tu by zagrał. Aha, tu jest mat. To przeoczyłem. Przeoczyłem. Zagrałem hetman F dwa, hetman F jeden. To i tak jest dobre posunięcie. Cały czas wygrana czarnych. Szach. Król tutaj to remis pokazuje, a co wygrywa? Odejście królem tutaj? Wow. Jakiś niuans to musi działać, ale to głębsza pewnie analiza. Dobra, poszło tak. Pokazuje remis, ale dobra, dlaczego? Zbił znowu źle. No silnik by zbił tu. Nie wiem, nie wiem, zostawiam wam do oceny. Ja jestem już w kropce w tym momencie. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. No on zbił, czyli cały czas tutaj daje mi tą przewagę. Skoczek wleciał. Tak. Tu już się przyznaję, że trochę na ten czas grałem i poprawiałem swoje figury. Nie widziałem nic konkretnego, choć przewaga czarnych jest cały czas. No i wymiana. A tu jeszcze była ciekawa opcja, jak hetman H osiem w ogóle. Z tej strony. Takie rozciągnięcie hetmanów. Wspaniałe. Hmm. No dobra. Tak, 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 tak. Szach nastąpił. No i partia się skończyła. Nie mam zielonego pojęcia, znowu się powtarzam. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej partii. W ogóle... No ale dobra, ranking do przodu, no jeszcze ciśniemy tego speedruna, dociskamy maksymalnie. dwa czterysta trzydzieści dwa. Dzięki za dzisiaj i do następnego.